Z tej strony Husar, a dzisiaj gramy sobie ponownie w Among Us. E, tym razem mamy pierwszy challenge. Początek filmu już takie kształty. Mi się to nie podoba, ja stąd uciekam. Okej, ale dzisiaj mamy challenge pierwszy z Among Usa, nie, czyli nie mogę zgłaszać ciał. To po prostu jak... Z... Ale mam nadzieję, że dzisiaj żadnego ciała nie znajdziemy, bo będzie lipa. I będę musiał się oddalić. Jeszcze jakbym był Energizerem, to wtedy jeszcze mógł... Mam szansę, bo mogę się no zwentować gdzieś, a tak to to dupa. Okej, teraz no ja no zastopuję i widzimy się już podczas rundy. Nagranie, muszę. Okej, widzowie, jak widzicie, jesteśmy tutaj impostorem shapeshifterem, a więc w sumie mamy najłatwiej, bo shapeshifter może się zmieniać. Okej, udamy sobie, że kabelki sobie łączymy.
Wtedy popatrzcie, co się dzieje dookoła. A, być może tamto zamieszanie na rogu ulicy.
Niby sobie kabelki połączyłem.
Spróbujcie obejść, przejść i reagować im wcześniej, tym lepiej.
Jecha, no.
Ja się tak zastanawiam, czy Pola i Boguś naśladują swoje zachowania, bo jeśli jednak
Ja zabiję go. Ja zabiję na shifcie.
W tym przypadku jest całkiem odwrotnie i zauważam, że tego Pola widzę próbę terenowe. No dla mnie są męczące, jest to ciężkie z dwoma psami.
Kurde.
Widzę, że ona jest przy nim dużo spokojniejsza i bierze od niego taki przykład właśnie tej pewności siebie i dużo, dużo lepiej to znosi wtedy.
Właśnie po psiemu przekazuje, e, e, nie bój się, patrz czego
A tak czasami jest, widzicie, jeżeli pies idzie sam, ale najpierw widzi. Jesteśmy we dwoje, jeszcze jest nasza pieśniarnia, która nas tak wspiera i pokazuje, że taki kontakt, kontakt socjalny, lekkie dotknięcie psa, zejść na chwilę jeszcze do niego, hej, jesteśmy razem, dodaje mu tyle siły animuszu, że, że jest sobie
Ja pier...
To pytanie zadam na poważnie. Czy można powiedzieć, że taki umysł francuskiego zwierząta umysł dwulatka, trzylatka? Bo trochę to, o czym mówimy, przypomina mi zachowanie i reakcję małych dzieci.
Ja mam w domu dwulatka i pięciolatka. Jest mnóstwo, mnóstwo podobnych e, schematów takich psychologicznych, e, którymi, którymi kierują się dzieci i psy w podejmowaniu decyzji, i zwłaszcza jeżeli chodzi o emocje.
Siwy, siwy już jak dwulatka trzylatka.
Tak, jest bardzo dużo zbieżnych rzeczy e, i oczywiście jest zupełnie inny sposób komunikacji, e, zupełnie inne potrzeby, ale jest bardzo też dużo wspólnych takich, takich elementów.
Wydaje się wypapiediotość.
No dobrze, to na sam koniec pytamy, co Boguś i Pola jedzą najchętniej. I to mówię nie o karmie, tylko o takich smaczkach, powiedzmy ze stołu, to co mogą zjeść.
Ojejku, oni są dziwni, oni lubią ziemniaki na przykład.
Ziemniaki, fantastycznie. U nas dzisiaj był temat o ziemniakach, widzę, że jest Ucieczka, to my łapiemy pieska i lecimy do kuchni.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Moi drodzy, chciałem zacząć. Chciałem zacząć. To zaczynaj, proszę cię.
Ale Asia już czekała.
Nasze gotowanie dobiega końca, niestety, ale trochę pyszności udało nam się.
Wlazła pod tym, pod tym bzem.
Też mi troszeczkę przykro, wiesz, ten program, no chociaż nie, no zaraz będziesz z powrotem z nami.
Zbiegł.
Gdzie jest?
Zobaczcie, co się zaczynamy od naszego no właśnie.
Często zostaje.
I to kurczak dziki, do tego trochę warzyw
Zdziwiłem to.
Głupota jest to i też.
yy, na, na gałązkach rozmarynu. To się bardzo ujęło, tak? Tak jest. To jest świetna sprawa. Dalej kurczak,
On to
Ważne, żeby nie ciachać czerwonego.
yy, kalafiora pieczona, soja, świeżych szparagów, rzodkiewki, gałązka szparagów w szynce parmeńskiej, wędlina paprykowa, białki, masło, troszki, i dwie ostatnie rzeczy, ale długo nie trzymał się tutaj zatrzymał.
wbiła to się. Aby się mu świr nie włączył jeszcze, tak jeszcze.
Jeszcze raz. Po prostu boczek marynowany po chińsku z sosami sojowymi, długo, wolno pieczony w piekarniku, ale tak naprawdę chodziło tutaj o sezonowość, o kruchość tej sałatki, a ten boczek jest takim super.
Po prostu to jest przepyszne zaświadczenie. Próbowaliśmy.
Tak, ja miałem przyjemność spróbować tej fasolki w tempurze. Proszę Państwa, to jest naprawdę przepis, o którego też Tomka Kwiatkowskiego i powiedział, że
A, a ten kuraków nie przywozi, widzisz. Taki telefon robił.
więc jeśli szukacie oryginalnego pomysłu na przekąskę, proszę wpadajcie na naszą stronę internetową pytanie na śniadanie kropka T V.
A może mu mało schodziło tutaj? Co? I tutaj.
Te przepisy są bardzo dostępne. Cały czas nas specjalnie dla nas pan Smaczna Kuchnia Internetu, żeby być z nami dosłownie wszędzie.
I jeszcze raz przypominam, że
Gdzie?
Bardzo dziękujemy, życzymy dobrego dnia, zdrowia i szczęścia i zapraszamy już jutro do kolejnego odcinka.
On tym Mercedesem pojechał, ten człowiek. A taki pocieszny, wiesz.
Boże, widzowie, co ja tutaj zrobiłem?
Czwartek pytanie.
Cóż to jest takie genialne było.
Dlaczego budzi coraz większe kontrowersje wśród uczniów i rodziców? Pierwsza pomoc dla psa. Czy wiesz,
Okej, tutaj chwilę musiałem się czymś zająć niepotrzebnym. Ale wygrywam. Z łatwością. Trochę gorzej było. Trochę gorzej nam poszło niestety dzisiaj. Nie wiem, może sobie coś się tutaj pozmieniam. O, gitas. Ja zawsze tym samym petem gram, a mam tyle petów.
Też te słuchawki do ucha.
Yy, s, s, yy, widzimy się na rundzie. Okej, widzowie, tutaj już się no wgrywa. Gram na najpopularniejszym serwerze, jaki tutaj jest, bo, bo miał pięć osób, ale teraz jest trochę więcej.
Wypróbuj też
O, najgorzej crewmate. Boże, impostorem da się to jeszcze ugrać, ale crewmate'em się... A. Okej, mamy Energizera.
Tego. To jak Asia to jeszcze słuchawki nie
Albo
I chodźcie.
stoi, to jakiś ten.
Kroplony własnym syropem.
A w dupę z tym gównem. Ja no. Musieli teraz wyłączać światło. To dla kanubstwa. Ja no. Wychodzę. Czyli widzowie, te- teraz muszę grać kolorem czarnym. Niestety, bo mi ukradli kolor. Yy, no to co teraz?
Ale jak to widzisz, nic nie robi,
Znowu crewmate zwykły.
patrzy,
To jest żenujące. Mamy Vitalsmana.
Rady pisze, ja to to to
Vitalsman to jest jedna z lepszych rzeczy do łapania oszustów. Radar też jest git. Szczerze, jakbym miał składać najlepsze rzeczy do łapania oszustów, to takie właśnie Vitalsy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A, już nie będzie tego tam.
Nie dzisiaj pójść po ten. Arabka, to arabskie nazwisko nie wysłało mi tych pieniędzy.
Ciało ma dziesięć sekund.
Japonii do Holandii. Skupiony, skoncentrowany, wie, że nie może popełnić błędu. Kolejny przystanek na trasie biało-czerwonych orłów i kolejny wymagający rywal. Starcie z podopiecznymi Michała Winiarskiego. Liga Narodów, Niemcy-Polska. Dziś dziewiętnasta czterdzieści.
Tutaj, tutaj powinien być Z W, ale to jest jakiś palion. Ty palion. Okej, głosujemy na paliona, niech go wydupcą w kosmos. Albo mi się wydaje, albo on ma rzadki kolor forest green, albo mi się po prostu wydaje. Nie, to jest normalny zielony. Yy, Okej, więc tylko na kogoś innego zagłosował. Naura, nie będzie mi, nam tutaj cringe'u robił. Ej, jakby on nagrywał Among Usa, to to była... Kurde, beczka śmiechu. Okej, na pewno to nie jest taki impostor dobry jak ja. A już wiedzą, że to nie ja, bo ja bym im wyłą- wyłączył drzwi w, no, w kafeterii na starcie, żeby nie było przejścia.
No ale to dla mnie to jest niezrozumiałe. Jak można dziewczynie w chłopa dzieci, no cokolwiek to mógł być.
O, mamy witalsy. Ale też fajną rzeczą jest, o, admin radar tak zwany.
Czy on Polak, czy
Okej, tutaj może polecieć frag.
Ale, na, ale to jeszcze od tego to jeszcze człowiek bardziej wyczulony powinien być, wiesz.
Ty może autentycznie frag polecieć. Jeśli tu przemieści się, jeśli z L E, przemieści się do security.
Się i dwóch lat siedził. Wiesz, jak ludzie wrócił do domu i głosił tam
W security ktoś chyba został zabity.
Całą drogę, żeby nas upilnuje.
Sobie można tak zrobić, że tą dziewczyną nie żyje.
Nie. To jest fajna rzecz do, do łapania oszustów.
Ja drugi i, i, to, i ciągle jeździli po, po zagranicach, wiesz?
Mam Simona w reaktorze.
Takiego pewności siebie, wiesz.
Kiedyś Simon mówi, mi się wydawało taką... Ja pierdzielę. Co chcę?
Człowiek myślał, wiesz, że to bezpieczeństwo może najważniejsze, Teraz więcej mają.
dwadzieścia jeden lat miała? A nie wiem, to jeszcze jest, no.
Ale mi chodzi o to, że człowiek myślał, wiesz, to moje bezpieczeństwo jest
No, no, ale to
Re, any, cysz.
najważniejsze.
po prostu każdy wie,
Okej, okay, teraz stopuję.
gdziekolwiek to będzie
Zastopuję nagranie. Widzowie, tamta, tamta narada się skończyła tym, że się nie dogadali i nikogo nie wydupcyli w kosmos. Okej, kabelki zrobione znowu. Okej, lecimy tu. Nie mam witalsów. Okej, musimy się na tym skupić.
A, że to taki cukier teraz ma diabety.
Okej, let's go.
No, no to taki jak ja mam, wiesz, że, że, że to nie, że jest setki.
Pyk. I ostatnie. Udało się! Boże, nie wiecie, jak ja się przy tym stresowałem, żeby mi to wyszło.
Jak wstaniesz, to jest mądry.
Okej, wszyscy żyją.
Kogo?
Wszyscy happy, wszyscy żyją. A to jest najważniejsze.
A nie, on też właśnie tylko ósmej niż ty.
Że wszyscy happy, wszyscy żyją.
Telefonu.
A w sumie ten chłopca tutaj zrobi, ja sobie idę zrobić to w O dwa.
Że to skóra skóra woda to mamy.
Lecimy, lecimy, lecimy. Yy, sześć, dwa, cztery, siedem, jeden.
O, to coś dla ciebie.
Wiedziałem! Ej, przecież go wywalą teraz! Teraz go wywalą.
O, coś dla ciebie jest.
Bo tylko oni, bo tylko on teraz ze mną był i... Okej, widzowie, na dobry koniec mamy mody. Okej, let's go. Impostor!
Nie grał ten, to wiesz co,
Antyadminer! Wow! Nie, nie wiem, o co tej roli chodzi.
nie nagrywał się.
Okej, lecimy tutaj teraz. Yy, jak widzę, tutaj są task bar podąża razem z zrobieniem tego.
To są moje pały tutaj są moje, wiesz.
Yy, Okej. Nie wiem, co ja sobie mogę zrobić.
Ostatnio
Okej, lecimy to, to zrobimy.
Co to to?
No ale bo
Ja postaram się zabić teraz w takim miejscu, że...
Tego.
A, nie uda się. Ja nie, no ja nikogo nie zabiłem, naprawdę. To jest... Yy, zastopuję. Z nubkiem gramy. Okej, finalnie się to skończyło tak, że się nikt nie dogadał i, se, i, i skipnęli se.
Letnim, można
I pewnie za moją namową.
Najbliższym dużym wydarzeniem będzie festiwal Dwa Teatry, Festiwal Teatru Polskiego Radia i Telewizji Polskiej.
To kiedy będzie?
E, To będzie w czerwcu i to już po raz trzeci będzie odbywać się w Zamościu.
Mm. Ja tutaj...
A jest coś takiego,
No, podrabiam wszystkie.
trzeba powiedzieć, skocznie pan zupełnie, jeżeli chodzi o Zamość, bo nie ma prawa
To, że Zamość jest ponoć zaprojektowany na plany wielkiego teatru. To, że
Słyszałem? O, już wiem, teraz pamiętam wszystkiego.
O tym.
Myślę, że coś tam będzie stary.
Zamość jest jedynym miastem, gdzie hejnał jest grany na świat.
Nobek to robi. Nie, no nie. Nie no. Okej, widzowie, teraz po prostu będę nagrała tylko swoje najlepsze akcje. O, i różowego wydupcaj, wydupcają. Co? Widzowie nikogo nie wywalili, a banana nie mogę zabić. Najlepiej. Fajnie się stało, że kretyny mnie wywalili, a więc trudne sprawy na...